Dopiero w przyszłym roku rozpocznie się remont zabytkowej kamienicy przy ulicy Drobnera we Wrocławiu. Budynek popękał dawno temu przez prowadzoną obok budowę. Mieszkańcy pytają, kiedy wrócą na Drobnera i pyta też Sylwia Gazda.
W kamienicy przy ulicy Drobnera dziesięć we Wrocławiu od ponad roku nikt nie mieszka. Z powodu prowadzonej obok budowy zaczęły pękać ściany. trzynaście rodzin ewakuowano. Zamieszkały w lokalach zastępczych rozsypanych po całym mieście. Mieszkańcy mają nadzieję, że na Drobnera jeszcze wrócą.
Mamy stały dyżur w Radzie Osiedla Nadzorczej. Mieszkańcy do nas przychodzą i się dowie, dowie, chcą dowiedzieć, co, co dalej z tym budynkiem. No bo zostali wyprowadzeni w nocy i do dziś nie wiedzą, co będzie dalej.
Trudno powiedzieć, kiedy budynek zostanie wyremontowany, bo na razie nie wiadomo nawet, jaki ma być zakres prac. Wyjaśni to dopiero ekspertyza, którą zlecił właśnie Zarządowi Zasobu Komunalnego nadzór budowlany. Na jej przygotowanie urzędnicy mają dwa miesiące.
Z chwilą otrzymania tej ekspertyzy i jeżeli ona będzie spełniać oczywiście, nie, nie, nie będzie potrzeby uzupełnienia, będziemy mogli no, na, nakazać ten remont i, i, i na podstawie tej decyzji remont będzie mógł być przeprowadzony.
Remont budynku rozpocznie się najwcześniej wiosną przyszłego roku. Pozostaje pytanie, kto zapłaci za naprawy. Urzędnicy chcą, by koszty pokrył deweloper. Ten nie zapłacił jednak nawet za ewakuację mieszkańców.
My jesteśmy po dobrych rozmowach z inwestorem i z wykonawcą, więc wszystko wskazuje na to, że, że dojdziemy do porozumienia finansowego.
Po remoncie kamienicy dawni lokatorzy raczej tu nie wrócą. Budynek prawdopodobnie zostanie wystawiony na sprzedaż. Wrocław, Sylwia Gazda.